Tym razem w Multiinformacjach wszystko o płockim sporcie. Powiemy o historycznym meczu piłkarek nożnych, sezonie lekkoatletycznym i zaprosimy na Sobótkę. Po raz pierwszy w historii klubu Królewscy Płock trzecioligowa drużyna dziewcząt zagrała w Pucharze Polski. Ich rywalkami były zawodniczki pierwszoligowego Zamłynia Radom. Jak można się było spodziewać, to rywalki były faworytkami spotkania. Na stadionie miejskim w Płocku właściwie wszystko odbywało się według wcześniej spodziewanego scenariusza. Rywalki strzeliły w pierwszej połowie dwa gole i były pewne zwycięstwa. Początek spotkania był wyrównany, ale gra toczyła się przeważnie na połowie królewskich. Płocczanki udowadniały, że potrafią grać w piłkę nożną, ale jednak to rywalki były bardziej doświadczone, o lepszych warunkach fizycznych i prawie nikt się nie zdziwił, kiedy strzeliły pierwszego, a potem drugiego gola. I choć mało kto wierzył, że spotkanie może zakończyć się inaczej niż zwycięstwem przyjezdnych, to wiadomo było, że płocczanki tanio skóry nie mają zamiaru oddać. Kolejny mecz w Pucharze Polski Królewscy rozegrają 24 września, a prezes Adam Blidzewski już zaprasza na to wydarzenie. Mecz z drużyną z Radomia pokazał, że płocczanki potrafią być nieobliczalne w tym pozytywnym słowa znaczeniu. Zawodnicy i zawodniczki MLKL Płock mają za sobą już połowę sezonu lekkoatletycznego. Nadal codziennie przygotowują się na miejskim stadionie w Płocku, nie tylko do ostatnich startów. Ten sezon trener Mirosław Nisztor bez wahania uznaje za udany, choć jego podopieczni nie przywieźli medali z najważniejszych imprez krajowych.
Zawodnicy MLKL-u Płock w tym sezonie nieźle wypadli na zawodach ogólnopolskich. Na naszym największym osiągnięciem była zawodniczka, która była na Mistrzostwach Polski w wielobojach, czy tak zwanym siedmioboju. To była Kinga Nisztor, zajęła 10. miejsce, a indywidualnie w Mistrzostwach Polski juniorów uzyskała 7. miejsce w skoku wzwyż. A jest dobrym wynikiem 160 cm.
Zawodnicy nie tylko trenują, ale także rywalizują w zawodach ogólnopolskich i co najważniejsze, stale poprawiają swoje rekordy życiowe. Jeszcze w tym sezonie, we wrześniu, lekkoatleci z MLKL mają w planach kilka mitingów, m.in. w Warszawie, gdzie odbędą się międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików. O medale powalczy tam trzech naszych zawodników i dwie zawodniczki. Będą rywalizować w skoku wzwyż i w biegu na 800 metrów. Ale to nie wszystko. Zwykle jesienią odbywają się mistrzostwa w wielobojach, gdzie również o medale, a na pewno o wysokie miejsca, płocczanie walczyć będą w siedmio- i ośmioboju.
Rozpoczęły się rozgrywki pierwszej ligi piłki ręcznej kobiet, w której występują dwie drużyny reprezentujące Płock, MMKS Jutrzenka oraz NLO SMS ZPRP. Szczególnie dla zawodniczek Jutrzenki sezon będzie bardzo trudny. NLO SMS ZPRP to drużyna, która od 2 lat funkcjonuje w Płocku i działa przy Szkole Mistrzostwa Sportowego. Dziewczęta uczą się w gimnazjum i liceum ogólnokształcącym, a pod okiem doświadczonych trenerów poznają tajniki piłki ręcznej i zdobywają umiejętności w rozgrywkach ligowych. Rozpoczął się drugi sezon, gdy drużyna reprezentować będzie w rozgrywkach Płock. Jak nas zapewnił dyrektor sportowy SMS Bogdan Zajączkowski, została przeprowadzona szczegółowa rekrutacja i do szkoły dostały się dziewczęta, które marzą o tym, by odnosić sukcesy w tej dyscyplinie sportu. Piłkarki trenują, a płockim kibicom zaprezentują się w najbliższą sobotę w pojedynku ze Stowarzyszeniem Korona Handball. Ogromne zmiany po poprzednim sezonie zaszły w zespole Jutrzenki.
Odeszło 5 podstawowych zawodniczek, które często gościły w podstawowej siódemce.
Z jakiego powodu?
No, większość to studia, a poza tym no, rozwinęły się u nas tak doskonale, że poszły do lepszych klubów niż nasz.
Czyli co? Superliga?
No, jedna trafiła do Superligi, Edyta Charzyńska do MKS Lublin, a Martyna Borysławska do takiej drużyny aspirującej do Ekstraklasy, do Kościerzyny. No i Monika Obrębalska na studia poszła do Gdańska, ale tam też jest drużyna, która ma aspiracje do Ekstraklasy.
Dziewczyny przygotowywały się na własnych obiektach, trenowały w hali, w szkole podstawowej nr 16 i w Chemiku. Biegały na terenach w pobliżu miasta. Sprawdzianem był turniej o Puchar Prezydenta Miasta Płocka, w którym Jutrzenka, sprawiając niespodziankę, zajęła trzecie miejsce. To dodało piłkarkom wiary w siebie i w swoje możliwości. Już nikt nie mówi, że nie mają żadnych szans w tegorocznych rozgrywkach. Jeszcze przed rozpoczęciem rozgrywek planują jeden sparing, prawdopodobnie z drużyną młodszych chłopców SKF Wisła Płock. Jutrzenka w pierwszej kolejce pojedzie do Polonii Kępno, a 27 września w hali Szkoły Podstawowej nr 16 podejmować będzie zwycięzcę turnieju o Puchar Prezydenta Płocka AZS AWF Warszawa. Runda rewanżowa rozpocznie się 10 stycznia 2015 roku. Powoli kończy się wioślarski sezon 2014. Większość medali Mistrzostw Polski już została rozdana, a jak doskonale wiedzą płoccy kibice, sporo z nich trafiło do Płocka. Impreza, która zostanie rozegrana na Sobótce w najbliższy weekend, będzie doskonałą szansą na powiększenie dorobku zawodników Płockiego Towarzystwa Wioślarskiego. Mistrzostwa Polski w sprincie wioślarskim to impreza wymyślona i od swojej pierwszej edycji rozgrywana na Sobótce, organizowana w porozumieniu z Urzędem Miasta Płocka. Odbywa się w tym samym terminie co najstarsze, w tym roku już 31. wioślarskie regaty w Płocku, memoriał Juliusza Kawieckiego.
Organizatorzy przygotowali także medale dla najmłodszych zawodników, którzy powalczą w międzywojewódzkich mistrzostwach młodzików. Ta ostatnia to najważniejsza krajowa impreza w sezonie dla wioślarzy w tej kategorii wiekowej. O miejsca na podium walczyć będą zawodnicy z województwa mazowieckiego oraz warmińsko-mazurskiego.
Zapraszam mieszkańców Płocka 20 i 21 września na Płocką Sobótkę na regaty wioślarskie. Odbędzie się już szósta edycja Mistrzostw Polski w sprincie wioślarskim. Impreza, której od początku pomysłodawcą i organizatorem jest Płockie Towarzystwo Wioślarskie. Również odbędą się imprezy towarzyszące, a więc 31. Memoriał Juliusza Kawieckiego. To jest impreza szczególnie dla grup młodzieżowych oraz oldboyów wioślarskich.
Organizatorzy przewidują także kilka niespodzianek, m.in. możliwość sprawdzenia swoich sił na ergometrze wioślarskim, obejrzenia najnowocześniejszych łodzi, które staną na brzegu. Pogoda jest gwarantowana, emocje pewne, warto więc zarezerwować sobie czas i przyjść zobaczyć zmagania sportowców w tej trudnej dyscyplinie sportu. W sobotę regaty będą rozgrywane w godzinach od 12 do 17, zaś w niedzielę od godziny 9 do 14.